祝你生日快乐，祝你生日快乐，祝你生日快乐，祝你生日快乐。 Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Zuzane, happy birthday to you. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. Niech jej gwiazdka pomyślności nigdy nie zagaśnie, nigdy nie zagaśnie. Kto Zuzanę nie szanuje, tego killer trzaśnie. Kto Zuzanę nie szanuje, tego killer trzaśnie. Sto lat, sto lat, sto lat. Dobra. Najlepszego z, z Tajwanu, Zuzanę.